Zbieraj zioła ze mną. Dziś poznasz niezwykłe zioło lebiodka pospolita, znana większości jako oregano. Gdzie rośnie? Lebiodka bardzo często pojawia się na polach, przy miedzach, a nawet w ogródkach i przy płotach. To roślina, którą naprawdę łatwo spotkać. Jak wygląda? Ma drobne, owalne listki i rozgałęzione łodygi. Jej kwiaty są różowo-fioletowe, zebrane w gęste baldachogrona, bardzo dekoracyjne i pełne aromatu. I teraz najważniejsze, czyli właściwości. Oregano to jedno z najmocniejszych ziół na pasożyty. Zawiera karwakrol i tymol, czyli związki, które niszczą jaja pasożytów i utrudniają ich rozwój. Oregano działa przeciwko owsikom, glistom i lambliozie, hamuje namnażanie grzybów, na przykład candida oraz bakterii chorobotwórczych, wspiera oczyszczanie jelit, łagodzi wzdęcia i bóle brzucha spowodowane przez pasożyty i działa też na pasożyty układu oddechowego, wspiera w infekcjach i oczyszcza drogi oddechowe. I pamiętaj, że podczas odrobaczania organizm wydala toksyny, dlatego zawsze trzeba wspierać wątrobę, aby nie dopuścić do jej przeciążenia. Co można zrobić z oregano? Oczywiście napar i przepis wrzucam Ci tutaj. I koniecznie stosuj oregano w kuchni jako przyprawę. To co, pozbierasz ze mną oregano?